A jak wy radzicie sobie z tym podziałem obowiązków? Bo to musi być mega trudne przy takim natłoku pracy.
Dobrze sobie radzimy. No tak jak powiedziałam, właśnie wszystko organizuję i jest okej.
Mhm.
Rafała teraz nie ma długo, bo on robi spektakle nowe w Białymstoku, Musical Vesper, potem Jesus Christ Superstar w Toruniu, więc tak jeździ w tej i we w te.
No.
Ale wiesz co, ja nie jestem z tych żon, które narzekają, marudzą, tylko po prostu <laughs> tak, biorę sprawy w swoje ręce, mówię, jedź kochanie, twórz spektakl piękny, a my sobie tutaj poradzimy świetnie.
Ale macie jakąś pomoc w postaci babci albo niani? Czy, bo to jednak jest trudne.
Tak, mam nianię i mam też rodziców niedaleko, więc mogę korzystać z ich pomocy.
No to super.
Znaczy wiesz, dobra, żeby nie było, żeby nie lukrować, oczywiście, że mam też momenty, że wstaję rano i nie wiem, wszystko jest na mojej głowie i sobie myślę, Boże, nie dam rady, nie zdążę, nie wyrobię się, ale to są takie chwilowe momenty, a potem się okazuje, że i tak już wszystko poszło dobrze i się udało.